Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was po króciutkiej przerwie. Wracamy w dosyć miły sposób, ponieważ jak widzicie sami, w SBC wylądował Federico Chiesa 95. Był on już w przeciekach, wiedziałem o nim od paru dni. Bardzo miło, że jest w FIFA akurat wtedy, kiedy wracam, bo jest to odcinek, który będzie po prostu miły. Będzie to odcinek z testowania Chiesy, będzie też parę paczek, oczywiście coś tam mam. Zostawcie łapeczkę w górę oczywiście na sam początek, żeby wrócić z rozmachem, subskrybujcie również kanał. Zacznijmy może od paczki, bo dostałem paczki 8.5+, otworzyłem dwie na Instagramie, w jednej z nich był Salah pomarańczowy Headliners i mam jeszcze jedną, w której może być jakiś fajny fodder, więc oczywiście teraz wiem, że trafienie dobrej karty nie jest niczym szczególnym, bo jest okres futties, więc nikogo to raczej nie będzie dziwiło, no ale zobaczmy, co trafimy my. No, Eden Hazard niestety nie ma żadnej fajnej karty aktualnie, 8.5. Średnio. Możemy sobie jeszcze otworzyć... A otwórzmy 82 razy 25, bo w sumie czemu nie. Zacznijmy ten odcinek przepotężnie. Jest oczywiście paczka, tam chyba jeden token. Trafiamy kartę... O nie, to nie, a nie, czekaj, czekaj. Jesus Navas 87. Bałem się, że to będzie Thiago, ponieważ tego już trafiłem. Ile będzie specjalnych kart? Dwie. Jest jeszcze, czekajcie, na końcu jeszcze jest Botheim. Nie będę ukrywał, widywałem lepsze paczki, ale to jeszcze mamy dużo czasu, jeszcze mamy dużo odcinków. Spokojnie, po prostu potrzebowałem foderu pod skład do Chiesy. Dobra, otwórzmy sobie paczkę za FIFA Pointsy, ponieważ dawno takiej paczki nie otwierałem. Zobaczmy, czy drop jest. W jakim punkcie jest drop, że tak powiem. 1000 FIFA Pointsów, nie ma lepszej paczki, więc no zobaczmy, czy będzie specjalna karta. Będzie Inform, a Inform to akurat dobrze jest Inform, to jest Polak, to jest Wojtek Szczęsny. Bardzo dobrze, bo nie to, że to jest Inform, będzie na paczkę 85 razy 10. Elegancko, nie będę musiał kupować. I Aleksandro, no fantastyczne, fantastyczne duo. Także moi drodzy, pierwszy skład na Fede Chiesa jest gotowy, jest to skład 85 oceny. Lecą tutaj no, typowe fodery, no co was będę okłamywał. Jest też ten Havertz, którego wziąłem sobie. No i w sumie tyle, nie ma co przedłużać. Pierwszy najdroższy skład gotowy, mam tutaj paczkę z ratingiem 80+. Kto wie, może jakiś wymienny walkoucik byłoby całkiem... Uuu, kolejna karta Road to the Finals. I to jest Lodi 86. Teraz właśnie nie wiem, kurczę, czy łatwo trafiać takie karty, czy nie, bo dopiero mówię, dopiero co wróciłem. Była dłuższa przerwa. Lodi, wymienny. Pewnie nie kosztuje nic szczególnego, no ale zawsze to jakiś fajny rating. Może być. I słuchajcie, ostatni składzik również gotowy. Tutaj same złote karty oczywiście, bo rating 82, także nie trzeba tu się wysilać. No i moi drodzy, Fede Chiesa gotowy. Teraz tak się zastanawiam troszkę, jak go wkomponować do składu, bo chyba się muszę pozbyć Salaha, chyba Salaha się będę musiał pozbyć. Jednak Fede Chiesa to jest absolutny must have w moim składzie. Na taką kartę czekałem. Oczywiście będzie w składzie Juventusu, jak żeby inaczej.
Jest i on. Troszkę ubolewam nad faktem, że nie ma 5 sztuczek. Wiadomo, fajnie, że ma 5 słabszej, ale ja w tym roku jestem bardziej team 5 sztuczek, no ale no nie będę zbędnie narzekał. Piękne statystyki, dużo tempa, dużo strzałów. Piękny Fede Chiesa. Ostatni raz Piemonte Calcio, w przyszłym roku Juventus. Pięknie. No i statystyki niezłe, damy mu jeszcze jakiś styl gry oczywiście, żeby to wszystko sobie troszkę ładniej zboostować. Trzeba chyba go powoli zacząć testować w takim razie. Dobra, jeszcze pik przed tym, jak sobie stestujemy Fede Chiesę, żeby po prostu coś fajnego trafić. W ogóle z tych pików dużo rzeczy fajnych leci. To jest przykład, bo trafiam...
Gówno.
No, a Timo Werner 8-4 może być. No pora na FUT Champions, której nie grałem od no, tydzień temu w sumie nie grałem FUT Champions. To jest moje pierwsze FUT Champions od tygodnia. Zobaczymy, jak wyjdzie. Zagramy sobie dwa meczyki dzisiaj. Generalnie stream, mam zamiar zrobić streama jutro, już tam oczywiście znać. Wkomponujmy tutaj jakoś pana Fede Chiesę. No musi sobie Salah pójść. Damy oczywiście zmianę pozycji panu Fryderykowi. A, finisher, żeby był zwinniejszy, lepsze strzały. Dobra, także tak będzie wyglądał ten skład. Na ataku będzie Fede z Benzemą. Na skrzydłach Rodrigo, Di Maria, oczywiście na środku pola Gullit z Vieirą. Dobra, mój pierwszy mecz po dłuższej przerwie. Zobaczymy, jak to wszystko śmiga. Okej, składzik typu ciekawy, nic szczególnego tak naprawdę nie mam do powiedzenia. Co tu zrobi Di Maria? Matko, jak się dziwnie gra, ale okej, jest założona siatka, tapin. No już tutaj Benzema się tutaj szykował na tapinka, ale okej. Dobra, już biegnie Fede. To było do Chiesy podanie. Fede? Ach, za bardzo go szukałem, wiem o tym, ale chcę zobaczyć, jakie ma strzały. Chcę zobaczyć, jak to u niego z tym wszystkim wygląda. O, i Fede. 5 słabszej nogi. Albo też niekoniecznie strzał w środek, panie Fryderyku. Świetnie, Di Maria. O, jakiś tutaj Fryderyk wbiega w pole karne chyba. Dośrodkowanie. Za lekko. Chciałem jakąś taką przewrotkę Skorpiona. I pyk. No, ten Van der Sar wszystko broni, ja nie wiem. Di Maria. Cyk. Takiej bramki potrzebowałem. Dosłownie tego potrzebowałem. No jest bramka Di Marii, co by nie mówić. Strzał zaliczony na jego bramka zaliczona na jego konto. No, okej. 1-0. Teraz, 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 teraz. 99 tempa. Pyk. Uderzenie. Da się strzelić normalną bramkę w tej grze? Czy już tak... Nie wiem, odnoszę wrażenie, że dwie bramki na spokojnie mogłyby zaliczone jako dwa samobóje. To... Karim. Cyk, to było do Chiesy. Cyk. Fryderyk Chiesa z przewrotki. 3-0. Mamy rage quit. Pierwsza bramka Chiesy. Nie najgorsza, muszę przyznać. Mało będzie pików, bo niestety nie mam kart, ale może trafimy to jakiś fajny poder. 3 karty 8-3. 3 najbardziej trafiane karty praktycznie z paczek 8-3. Hojbjerga chyba ciężej trafić, więc no niech będzie. Co mamy tym razem? Okej. Dużo Francuzów widziałem. Był tam też Di Maria pomarańczowy. No dobra. Pięknie Fede. Współpraca z Di Marią to już przedsmak tego, co będzie w tym sezonie. A, to było do Chiesy.
Pyk. O, ale to leciało, chciałem na zielono. Kurczę, pieczone też w pełnym biegu to było. No nie, Joe Cole, troszkę miejsca i broni Mike, pięknie. Chyba dało to się wyjąć, no aż takie wrażenie. No ale no, stracimy pierwszą bramkę dzisiaj. I cyk. No, Fryderyk, znowu miał być na zielono, ale ładna fineska, tym razem nie z przewrotki, tylko po prostu finezyjny strzał Fede Chiesa. 1-1. Mhm. Ciekawa sekwencja. Karim, Fede Chiesa, przyjęcie, uderzenie i to jest 2-1. Druga bramka, trzecia już dzisiaj. Na razie trzy brameczki w dwóch meczach. Bilans typu całkiem solidny. Pięknie. Oj, hat-trick, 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 ja już to widzę. Cyk. Miało być na zielono, ale no te fineski Chiesy ewidentnie, ewidentnie się dają po prostu. No to widać, że potrafi zawinąć rogala. No i mamy hat-tricka w drugim meczu. Jak już najdzie na zielono tym Chiesą, proszę państwa. No. Oj, to będzie 3-2. Niestety, niestety, Giorgio Chiellini. Fatalny błąd. Dobra, pierwsza połowa za nami. Fede Chiesa z hat-trickiem, także myślę, że nie najgorsza statystyka. Druga połowa przed nami. Oby po prostu powiększyć ten wynik, bo mecz jest do ugrania, to trzeba po prostu wygrać tak naprawdę. Jeszcze jedna brameczka Chiesy i będzie dobrze. O nie, o nie, nie, Joe. I Cafu. Dobrze tam byłeś, panie Cafu. Gość trzeba powoli uruchamiać, nie za bardzo mi się to podoba.
Cerca il secondo palo, Chiesa, la palla è buona, Chiesa la mette giù con difficoltà, poi Chiesa! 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 Chiesa!
Fede Chiesą myślę, że można strzelać jak najbardziej. Polecam serdecznie. Czwarta bramka. A może Karim? <gasps> Naprawdę? 9-8 Benzema nie strzela takiego czegoś. No tak, no nie fajnie, Karim. O, Rafael Leao, tak właśnie nie byłem pewien, że ta piłka... A to jest w ogóle headliner. Byłem pewien, że to jest Totsik, a tutaj headliner z Leao mi bramkę strzela. Kurczę, dobra, trzeba się ogarnąć, bo 5 minut do końca. I Gullit. Pod poprzeczkę, górna siatka. 5-3, było całkiem ciężko, nie ukrywam. Troszkę się bałem pod sam koniec, ale no, dużo grałem na Chiesę, nie będę ukrywał w tym meczu. Dużo było grane na Fryderyka, ale strzelił 4 bramki, raczej było warto. Także wygrywamy, bilans 2-0 i zróbmy sobie może na sam koniec pik 8-6+. Czemu nie? Okej, no i na samo zakończenie oczywiście pik 8-6+. Przepalimy sobie nawet Joe Harta, ponieważ czemu nie?
No i co? Pik 1 4 8 6 plus, także mamy 4 walkouty. Myślę, że jakaś specjalna karta na pewno się pojawi, raczej nie ma szans, że nie będzie żadnej specjalnej. Więc w ostatnim piku będzie... Uuu, Tots Modric 97. Okej, solidnie, muszę przyznać. Modric kosztuje aktualnie około 130 tysięcy monet. Okej, kończymy dosyć solidnie. To był wspaniały odcinek z PDKiezą. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się niedługo. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Trzymajcie się. Adios.